Kilka pytań.
Czas na podcast Kilka Pytań. Przed mikrofonem Aneta Pastuszka. Witam Państwa bardzo serdecznie, a dzisiaj moim gościem jest Wojciech Załuski, trener kajakarzy w U K S Silvant Kajak Elbląg. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Elbląg i kajakarstwo. Czy pomiędzy tymi dwoma wyrazami można postawić znak równości?
Myślę, że można jak najbardziej, dlatego że Elbląg od dłuższego czasu identyfikowany jest z kajakarstwem. Przede wszystkim ze względu na nasze wyniki na przestrzeni ostatnich lat. Tych medali naprawdę było bardzo dużo, ale też dlatego, że mamy tutaj fantastyczne warunki do uprawiania tej pięknej dyscypliny. Mamy rzekę, która w okresie zimowym nam, jeżeli zamarznie, to bardzo szybko odmarza. Mamy przystań kajakową, która jest zlokalizowana tak naprawdę przy, przy samej rzece. Nie musimy nigdzie gonić, dojeżdżać. Zaplecze również sanitarne jest fantastyczne, bo na miejscu mamy siłownię, basenik kajakowy, sale, ergometry kajakowe, hangary ze sprzętem, teren ogrodzony. W związku z tym to wszystko składa się na to, że tak, jest tu znak równości i, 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 i uważam, że Elbląg dysponuje naprawdę świetnymi warunkami do uprawiania tej dyscypliny sportu.
Czyli można powiedzieć, że właściwie Elbląg leży nad rzeką, a rzeka to jeden z głównych czynników do uprawiania kajakarstwa.
Tak, na pewno. Rzeka jest o tyle lepsza, że tak jak wspomniałem, w okresie zimowym ona bardzo szybko odmarza, dlatego że jest to woda płynąca. E, przykładowo porównując do Ostródy czy do Olsztyna, tam gdzie mają jeziora, ci zawodnicy w okresie zimowym schodzą na wodę dwa, trzy, cztery tygodnie później, dlatego że po prostu jest cały czas pokrywa lodowa. Uważam, że rzeka jest o tyle fajna, dlatego że my po prostu możemy popłynąć w jedną i w drugą stronę bardzo daleko. Na jeziorze kręcimy się w kółko. W związku z tym uważam, że jest to po prostu dla nas bardziej sprzyjające.
Czyli są warunki do rozwoju. Czyli baza jest, ale żeby rozwijać kajakarstwo, to potrzebni są zawodnicy.
Oczywiście to potrzebni są zawodnicy. No, my już od jakiegoś czasu, od dłuższego czasu mamy tych profesjonalnych zawodników, seniorów, młodzieżowców, juniorów, ale jest też ten narybek, dlatego że o kajakach w Elblągu jest po prostu w ostatnim czasie głośno. Jesteśmy czołową dyscypliną. Cały czas znajdujemy się tak naprawdę na topie, dlatego że mamy co chwilę reprezentantów naszego klubu na Mistrzostwach Świata, na Mistrzostwach Europy. W związku z tym no, siłą rzeczy jest o nas głośno i tego narybku u nas cały czas przybywa.
Czy można powiedzieć, że przyszedł w końcu taki trend na kajakarstwo, ale na kajakarstwo sportowe?
No mamy taką nadzieję. My w tym roku wyszliśmy z takim założeniem przede wszystkim do mieszkańców naszego miasta z hasłem Elbląg miastem sportów wodnych. Identyfikujemy się z tym hasłem. Chcemy pokazać, że, że Elbląg rzeczywiście jest miastem sportów wodnych i mamy tu doskonałe warunki. A drugim naszym hasłem, takim już stricte sportowym, to jest kurs na Paryż dwa tysiące dwudziesty czwarty i Los Angeles dwa tysiące dwudziesty ósmy, dlatego że realnie myślimy o tym, żeby wprowadzić naszego zawodnika do Igrzysk Olimpijskich. Czy tych pierwszych? Zobaczymy. My mamy młodych zawodników, mimo że mamy seniorów, to tych zawodników mamy bardzo młodych. Taki okres rozkwitania i, i najwyższej formy zawodniczej jest dopiero w okresie dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu lat, a nasi zawodnicy mają po dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. W związku z tym my myślimy daleko, szeroko i zakładamy, że te igrzyska czy najbliższe, a, a, a już na pewno ten Los Angeles będzie w naszym zasięgu.
Jaka jest droga właśnie od początku do wychowania olimpijczyka?
Droga jest bardzo długa. Dlaczego? Dlatego, że jest to sport, który wymaga naprawdę wiele poświęcenia, wiele czasu. Ja uważam, że żeby dojść do takiego momentu wystartowania na Igrzyskach Olimpijskich, potrzeba co najmniej dwunastu lat bardzo mocnego sportowego treningu. Czasami zdarza się to szybciej, jeżeli mamy naprawdę wielki talent, a czasami trzeba nawet poczekać troszeczkę dłużej. Nasz zawodnik Przemek Rojek, daleko nie trzeba patrzeć. Jest to zawodnik, który tak naprawdę no już ma szansę na Igrzyska Olimpijskie, ale cały czas podąża za nim pech, co chwilę pojawiają się kontuzje i śmiesznym, może nie śmiesznym, ale, ale takim e, faktem jest to, że zawsze te kontuzje pojawiają się u niego w lutym. Dlaczego? Nie wiemy. Dlatego droga jest na pewno długa, trzeba wiele dyscypliny, cierpliwości, no i hartu ducha.
Talent czy szczęście, czy ciężka praca? Co sprawdza się najwięcej? Czy może miks, połączenie tego wszystkiego?
Wydaje się mi się, że miks, natomiast na pewno ciężka praca jakby stoi na, na, na górze tych trzech haseł, które pani powiedziała. Można mieć talent, można go nie wykorzystać, natomiast ciężką pracą, naprawdę bardzo ciężką, zawsze dojdziemy do sukcesu.
Panie trenerze, a w jakim wieku najlepiej zacząć, jeśli myślimy o właśnie o, o olimpiadzie i chcemy być mistrzami, chcemy być najlepszymi kajakarzami?
My podchodzimy do tego różnie, dlatego że zawodnicy rozwijają się naprawdę bardzo różnie. W wieku dziewięciu lat niektórzy mogą już mieć tak rozwinięty organizm jak trzynastolatek, czasami trzynastolatek może mieć tak rozwinięty organizm jak dziewięciolatek.
Wyśrodkujmy to. Uważam, że jedenaście lat to jest naprawdę dobry wiek na rozpoczęcie treningów z kajakarstwem i dobrze by było, jeżeli ten zawodnik był już poprzedzony uprawianiem jakiejś dyscypliny. Z mojego doświadczenia mm, obserwuję, że bardzo fajnie rozwijają się zawodnicy, którzy wcześniej trenowali zapasy, judo bądź pływanie. Są to dyscypliny ogólnorozwojowe, w związku z tym po rozpoczęciu trenowania tych dyscyplin w wieku dziecięcym ma się później otwarte drzwi do, do rozpoczęcia przygody ze, wszel- ze wszelkimi sportami, czy to zespołowymi, czy indywidualnymi.
Jak w takim młodym człowieku zaszczepić pasję do takiej dyscypliny, jaką jest kajakarstwo? Bo no powiedzmy sobie szczerze, że jednak potrzebna jest ta żyłka pasji u tego młodego człowieka, żeby on też nie znudził się, no bo trzeba chodzić na treningi i trzeba mieć cały czas motywację.
I trzeba wytrwale chodzić na te treningi systematycznie, oczywiście. Um, początek to jest zabawa, to jest połknięcie bakcyla, tu trzeba wymyślić naprawdę różne formy zabawy, tak żeby zaszczepić w tych dzieciach no smykałkę po prostu do, do tych kajaków. Kajaki to jest ciężki sport, jeżeli mamy jesień czy wiosnę, to jest okres no, dosyć zimny. E, wpadnięcie do wody wiąże się z tym, że jest zimno. Można oczywiście doznać jakiegoś takiego ataku paniki. Oczywiście zawodnicy zawsze są ubezpieczeni w taki sposób, że mają kamizelki asekuracyjne, materiały wypornościowe. No natomiast wracając do pytania, na pewno są to różnego rodzaju formy zabawy, brak przeciążeń przede wszystkim, przede wszystkim tych zawodników, organizacja zawodów, wyjazdów, zgrupowań. Wydaje mi się, że to jest klucz do sukcesu. Początek to musi być zabawa i to musi być zaszczepienie w tych, w tych potencjalnych, profesjonalnych zawodnikach. No po prostu połknięcie takiego bakcyla sportowego.
A jaka jest rola rodziców w tym wszystkim?
Bardzo wielka, szczególnie w tym czasie. Kiedyś, e, <laughs> kiedy ja miałem jedenaście lat i przyszedłem do klubu, moi rodzice nawet nie wiedzieli, że ja rozpocząłem przygodę z kajakarstwem, bo takie były czasy. Dzieci same szukały jakichś rozwiązań i, i przygód. Dzisiaj, jeżeli nie pokażemy przede wszystkim rodzicom, jak wyglądają zajęcia, jaka jest przystań, jaka jest atmosfera u nas w klubie, to ciężko pozyskać niestety takich zawodników. W związku z tym my wychodzimy z założenia, że najpierw rodzic, dopiero później dzieci.
A gdzie trener w tym wszystkim?
Trener jest pośrodku, <laughs> trener musi to wyśrodkować, musi być po prostu pomiędzy rodzicem i, i zawodnikiem i tak samo jak i zawodnikowi, tak samo rodzicowi trzeba pokazać, że, że, że jest tu atmosfera, że jest fajnie, że, że mamy to, co tutaj robić, że mamy warunki.
I po prostu mamy warunki do kajakarstwa. No, jest to, jest to jakby do, nasza domena w, w środowisku elbląskim.
Czy w trakcie treningów i w trakcie przygotowywania e, zawodników do tego, żeby już wsiedli e, do kajaku i weszli na wodę, czy to jest pewien proces, czy to jest po prostu e, takie przygotowanie, że wsiadasz i płyniesz, czy jednak zanim ten etap i ten moment nadejdzie, to jest proces?
Zawodnicy zawsze rozpoczynają, jeżeli wcześniej nie pływali oczywiście na kajaku, zawsze rozpoczynają przygodę na kajakach turystycznych. To są kajaki niewywrotne, w związku z tym nie ma czego się obawiać, że się wpadnie do wody. Natomiast jeżeli mamy informację, że gdzieś na wakacjach, nad jeziorem, nad morzem taki zawodnik, takie dziecko miało już kontakt z, z łodzią, z kajakiem, my próbujemy od razu wejść w kajaki profesjonalne. Kajaki profesjonalne rzeczywiście są bardzo wywrotne. Nauka a, pływania w tym kajaku, nauka y, równowagi wymaga troszeczkę czasu. Na początku zawsze się będzie wpadało niestety do tej wody i do tego się trzeba y, przyzwyczaić. Uważam, że tydzień, półtora takiego systematycznego treningu to jest wystarczający czas, żeby ten kajak opanować.
A jak się nie zniechęcić, bo ciągle wpadamy do wody, wpadamy do wody, a jednak trzeba trenować.
Jak się nie zniechęcić? My na swojej przystani mamy zlokalizowany basenik kajakowy. Na tym baseniku kajakowym mamy kajak profesjonalny. Ten basenik kajakowy ma pół metra głębokości, w związku z tym bardzo często rozpoczynamy tą przygodę z kajakiem wyczynowym u nas na baseniku. Tam nie ma się czego obawiać, tam jest czysta woda, ciepła woda, są lustra i jest bezpiecznie.
Bezpiecznie. A jeśli zawodnicy już połykają bakcyla, czy już mamy połowę sukcesu, ale mamy takich e, zapaleńców, a na przykład widzi pan jako trener, że trzeba to wyważyć, że trzeba to uspokoić, e, e, wyciszyć troszeczkę, bym powiedziała, tego zawodnika, bo jeszcze nie jest na pewne etapy gotowy. To jak zrobić, żeby, żeby to przeszło delikatnie, żeby też dla młodego zawodnika no nie zabrzmiało to jak też jakaś forma, że a trener mnie zniechęca, hamuje mnie, bo ja chcę.
Doskonale panią rozumiem i doskonale rozumiem te pytanie. Akurat daleko też nie trzeba szukać. W naszym klubie mamy takiego zawodnika jak Mikołaj Kot. To jest już reprezentant kadry juniorów młodszych i juniorów. Jest to zawodnik niezwykle zacięty, który chciałby realizować założenia ponad program treningowy, a my doskonale wiemy, że nasz program działa, on jest dobry i realizowanie założeń ponad nie zawsze będzie miało takie pozytywne odzwierciedlenie później na wynik sportowy, dlatego że zawodnika można przetrenować. To nie jest dobre w okresie, w okresie początku, czy gdzieś tam jeszcze takiego nie bardzo profesjonalnego pływania.
My zwracamy na to uwagę, jeżeli widzimy, że zawodnik jest tak bardzo zacięty, że chciałby realizować tego treningu więcej, to po prostu bierzemy go na rozmowę, tłumaczymy, dajemy za i przeciw i zawsze to zdaje egzamin.
Czyli dojrzałość, rozmowa.
Oczywiście dojrzałość i rozmowa, bardzo dużo rozmawiamy, bardzo dużo prowadzimy odpraw na wszelkiego rodzaju tematy, a to prozdrowotne, żywnościowe, podejścia psychologicznego, z gorszymi etapami w szkole, tak więc tych rozmów jest naprawdę bardzo dużo.
A jaki jest patent na sukces? Bo w przeciągu zaledwie kilku lat klub i zawodnicy w nim trenujący no, poszybowali w górę.
Jaki jest patent na sukces? O, oczywiście najłatwiej powiedzieć ciężka praca, natomiast na to składa się naprawdę wiele czynników. My tutaj wytworzyliśmy wspaniałą atmosferę i ja zawsze powtarzam, że atmosfera to jest klucz do sukcesu. Dlaczego? My na naszej przystani mamy zlokalizowane trzy kluby, trzy podmioty. Jest to U K S Silvant, jest to parafialny klub sportowy Korona oraz klub turystyczny P T T K Drużno. My wszyscy mówimy wspólnym językiem. Uznaliśmy, że zgoda buduje i wspólny cel jakby no jest dla nas najważniejsze, osiągnięcie tego, tego wspólnego celu, a naszym wspólnym celem jest po prostu wprowadzenie zawodnika do Igrzysk Olimpijskich. Także atmosfera to jest jakby klucz według nas do sukcesu i zgoda.
Mówimy o sporcie, jakim jest kajakarstwo, ale większości osób no, kajaki kojarzą się z wakacjami, ze spływami. To tak można zacząć, spróbować zarazić tego młodego człowieka, żeby potem przeszedł na zawodowstwo?
Oczywiście daleko nie trzeba szukać. Ja jestem tym przykładem. Ja swoją przygodę rozpocząłem w wieku dziewięciu lat właśnie na wakacjach z rodzicami w miejscowości Gowidlin, z tego co kojarzę. I rzeczywiście tam rodzice wypożyczyli kajak, łódkę. Mi się to na tyle spodobało, na tyle połknąłem już tego bakcyla tak naprawdę na tych wakacjach, że od razu powiedziałem: mamo, ja chcę na kajaki. To był bardzo ciężki czas dla mnie, dlatego że ja miałem wtedy dziewięć lat, a wtedy były takie wymogi, że można było dopiero rozpocząć przygodę z kajakarstwem od jedenastego roku życia. A w związku z tym musiałem troszeczkę poczekać i ten rok między dziesiątym a jedenastym to jeszcze był taki rok z przymrużeniem oka. Mogłem przychodzić na przystań, ale tylko i wyłącznie spoglądać na starszych zawodników. Tak więc tak, rozpoczęcie przygody z kajakarstwem, oczywiście na wakacjach z rodzicami można.
A czy zawodnicy trenują tylko wtedy, kiedy jest pogoda i rzeka jest niezamarznięta? Czy jak, te, jak ten cały rok wygląda treningowy? Czy jednak też zimą też trzeba trenować? Może nie kajakarstwo, ale jakoś w inny sposób się rozwijać?
My trenujemy cały rok. Kajakarze mają tylko i wyłącznie dwa tygodnie wolnego, dwa tygodnie wakacji w okresie całego roku. Jest to zazwyczaj wrzesień. W związku z tym nasi zawodnicy w zasadzie nie mają wakacji, bo kiedy mają te wakacje, a rozpoczyna się wrzesień, to rozpoczyna się dla nich nauka w, w szkole. Trenujemy cały rok w okresie zimowym, bo to jest jakby najbardziej interesujące, kiedy kanał jest zamarznięty. Wyjeżdżamy w góry. Tam biegamy bardzo dużo na nartach biegowych, bardzo dużo biegamy. Jest mnóstwo zajęć gimnastycznych, mnóstwo zajęć na siłowni, bo jakby to jest ogólnorozwój, który jest dla nas bardzo, bardzo istotny w procesie treningowym. Kiedy jest styczeń i luty, kadra, czołówka reprezentacji Polski wyjeżdża zazwyczaj na zgrupowania klimatyczne. My w tym roku jako klub, jako jedyny klub tak naprawdę w całym kraju, mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby wyjechać na taki obóz klimatyczny. Byliśmy w Albanii, byliśmy tam trzy tygodnie, wykonaliśmy piękną pracę, bo zawodnicy w przeciągu trzech tygodni przepłynęli aż czterysta kilometrów. W związku z tym e, trening trwa cały rok.
Czy to jest też ważne, żeby jeździć na tego typu obozy, na tego typu treningi, zgrupowania, po to, żeby trenować chociażby w innym środowisku? Bo też podejrzewam, że organizm inaczej też przyjmuje to.
Tak, zmiana środowiska jest bardzo istotna. My, co prawda, mamy swoje um, obiekty, gdzie przeprowadzamy swoje obozy, czy to Zakopane, czy niedaleko e, obok Elbląga Kretowiny. Natomiast zmiana klimatu jest niezwykle istotna. Dlaczego? Dlatego, że przykładowo Przemysław Rojek czy Przemysław Korsak, nasi czołowi zawodnicy elbląscy, spędzają bardzo dużo czasu na obozach klimatycznych w Portugalii. Jest to styczeń, luty, marzec, kwiecień. To są cztery bite miesiące tak naprawdę w jednym miejscu. Trener kadrowy razem z trenerami klubowymi również szuka rozwiązań. Szuka rozwiązań, gdzie by można było pojechać, może w jakichś innych warunkach potrenować, może zmiana miejsca, niekoniecznie państwa, a, a miejsca w tej Portugalii. Także uważamy, że zmiana klimatu jest niezwykle istotna, no bo siedzieć w jednym miejscu i cały czas trenować w jednym, w jednym miejscu, no to czasami rzeczywiście można dostać kota w głowie.
A czy ci zawodnicy, o których trener wspomina, to takie czarne konie na olimpiadę?
Tak, mamy nadzieję, że tak. Przemysław Korsak, który dołączył do naszego teamu w zeszłym miesiącu, to jest ubiegłoroczny mistrz, mistrz świata. Pokładamy oczywiście w nim wielkie nadzieje, natomiast dalej jest to bardzo młody zawodnik, który ma również wielkie szanse na, na Los Angeles i, i dopiero w Los Angeles będzie w tym rozkwicie, e, rozkwicie sportowym. Przemek Rojek, e, niezwykle Fantastyczny gość, dlatego że to jest gwarant sukcesu, to jest maszyna do pracy. Trzyma się go troszeczkę pech, doznaje co chwilę jakichś drobnych kontuzji, natomiast jest tak silny psychicznie, że uważam, że, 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 że Przemek dojdzie do tego medalu Igrzysk Olimpijskich.
Jest cel, są plany, żeby wystartować w olimpiadzie, ale czy planujecie też jako klub może też bardziej propagować kajakarstwo, rozwijać się, nie tylko Elbląg, ale może też szerzej, żeby to propagować w całym województwie warmińsko-mazurskim?
W naszym województwie, w Elblągu, Zarząd Warmińsko-Mazurskiego Związku Kajakowego zlecił naszemu klubowi powołanie Akademii Kajakowej, która będzie działała właśnie na, w naszym województwie, która będzie zrzeszała i skupiała zawodników z naszych ościennych klubów, z Ostródy, z Olsztyna, z Węgorzewa, z Mrągowa. I taka akademia już powstała. Mamy plany, aby w tym roku zorganizować dwa obozy sportowe dla tych zawodników z naszej kadry województwa właśnie w naszej akademii. W związku z tym myślimy szeroko. My chcemy być widzialni, chcemy być słyszalni w naszym województwie, stąd też powołanie tej akademii. No i też również dlatego, że mamy tu właśnie tak fantastyczne warunki. Wychodzimy z propozycją tak samo jak i do turystów, do mieszkańców miasta, ale również do tych zawodników czynnie trenujących z ościennych klubów.
A jak pan, panie trenerze, obserwuje, to wasz głos jest słyszalny już coraz bardziej, jest coraz mocniejszy, jeśli chodzi o ten sport?
Myślę, że tak, jest bardzo słyszalny. Przede wszystkim w środowisku kajakowym, w Polskim Związku Kajakowym, kluby takie jak Poznania, Bydgoszcz, one widzą nas, widzą, że się rozwijamy i widzą, że bardzo, bardzo profesjonalnie podchodzimy do tych wszystkich tematów sportowych. Czy jesteśmy słyszalni w środowisku naszym, miejskim? Tak, uważam, że tak. Wystarczy popatrzeć na, na wszystkie media nasze, lokalne. Jesteśmy tam, rozwijamy się i te media nas opisują, opisują nas, nas dobrze. W związku z tym myślę, że tak, jesteśmy słyszalni, robimy dobrą robotę.
Klub jest już w top piątce?
Jest już to piątce, już tak naprawdę od dwóch lat. My z miejsca sześćdziesiątego, kiedy rozpoczynaliśmy tak naprawdę dopiero przygodę z naszym kajakarstwem elbląskim, wpadliśmy już do tej top piątki. Myślimy o top trójce.
To jaką drogę jeszcze trzeba wykonać, żeby zająć miejsce na podium?
No, na pewno wiele sukcesów. Musimy w systemie sportu młodzieżowego zdobyć taką ilość punktów, aby po prostu się w tej trójce znaleźć. Ona z roku na rok zawsze się zmienia, bo niektóre kluby uzyskują tych punktów więcej, drugie mniej, ale myślę, że mamy szansę na tą top trójkę.
Ja na koniec naszej rozmowy chciałabym jeszcze tak przewrotnie trochę zapytać, Ale dlaczego kajakarstwo, a nie inna dyscyplina sportu?
<laughs> Dlaczego kajakarstwo, a nie piłka nożna? Ciężko powiedzieć. No jest to na pewno dyscyplina, która nie jest monotonna. My możemy sobie wybrać, jeżeli mam humor taki, żeby popłynąć na Starówkę, popłynę na Starówkę. Jeżeli chciałbym zwiedzić e, Zalew Wiślany, popłynę na Zalew Wiślany, a może chciałbym popłynąć do Malborka? Mogę kanałem Jagiellońskim popłynąć do Malborka. W związku z tym jest to urozmaicenie, jest to na pewno taka forma odstresowania się również, bo jesteśmy na świeżym powietrzu, jest mnóstwo przyrody. Poza tym zajęcia ogólnorozwojowe, których jest masa. To nie jest sport ukierunkowany tylko i wyłącznie na jedną robotę. Robimy tu naprawdę masę różnych rzeczy.
Panie trenerze, bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja dziękuję Państwu za uwagę. Był to podcast Kilka Pytań, a moim gościem był Wojciech Załuski, trener kajakarzy w U K S Silvant Kajak Elbląg.
Kilka pytań.